Hej wszystkim! W końcu udało mi się zebrać te wszystkie prace, które mi nadesłaliście w ciągu 2 tygodni, od kiedy ogłosiłam konkurs ze sklepem FC, konkurs halloweenowy z nawiązaniem do nietoperza. Muszę przyznać, że nie spodziewałam się aż tak wielkiej liczby zgłoszeń, bo dostałam ich aż prawie 800, 770 coś chyba, o ile się nie mylę. I naprawdę nad przyjmowaniem zgłoszeń spędziłam jakieś dobre kilkadziesiąt godzin. Ocenianie tych prawie 800 prac było <laughs> naprawdę bardzo trudne i wybranie 5 tylko z nich to już w ogóle. Chciałabym naprawdę nagrodzić Was o wiele więcej, ale niestety nie jestem w stanie, bo prawie 800 osób to trochę dla mnie dużo. Pamiętajcie, że nawet jeżeli dzisiaj nie wygraliście, to możecie brać udział w kolejnych konkursach, które będę organizować na moim kanale lub na blogu i wtedy brać udział, a nuż Wam się uda w końcu. I nie bądźcie źli, jeżeli nie wybrałam Waszej pracy, bo mogłam wybrać naprawdę tylko 5 z tych wszystkich prac. Naprawdę wiele z Was wykazało się mega kreatywnością, tworzyliście super pracę. Niektórzy z Was mają tylko kilkanaście, 12, 13, 10 lat i wysyłali mi też swoje prace, także za te wszystkie rysunki i wszystkie malunki, wszystkie artystyczne dzieła bardzo Wam dziękuję. Ale nie przedłużając, bo ten film pewnie zajmie bardzo długo, bo chciałam właśnie w nim zawrzeć wszystkie te 770 coś prac, po prostu żeby Wam wszystkim podziękować, że wzięliście udział w tym konkursie i także żebyście mieli pewność, że Wasza praca akurat też była brana pod uwagę przy ocenianiu. Ok, na sam początek chciałabym wyróżnić kilka prac, które były niedaleko od wygranej i też wahałam się, które nagrodzić. Także teraz możecie zobaczyć te prace.
Dziękuję Wam za tę pracę, na pewno włożyliście w nie sporo czasu i także niektórzy wykazali się bardzo dużą kreatywnością. Niestety muszę przyznać, że niektórzy nie postąpili zbyt uczciwie, bo wysyłali mi pracę kogoś innego. Ja niestety nie jestem w stanie sprawdzić, czy wszystkie prace należą do właśnie tych osób, które mi je wysyłały, ale te, które mogłam, to sprawdziłam i naprawdę nie jest to zbyt fajne. Ok, a teraz przechodząc do takiej szczęśliwszej części filmu, teraz pokażę Wam zwycięzców tego konkursu, czyli 5 osób, które dostaną po jednym zestawie od sklepu FC. I jeżeli teraz będziecie widzieć swoje prace, to znaczy, że wygraliście. Także zestaw z odcieniami brązu trafia do
Aliny za super pomysł i fajne wykonanie. Przeczytam Wam, co dołączyła do zgłoszenia. Obrazek namalowany akwarelami szkolnymi przedstawia dzieci chodzące ze słodyczami. Każde dziecko ma swojego nietoperzego opiekuna. Po obu stronach i w tle rozciąga się las, z którego wyrastają nowe nietoperze, które zarazem tworzą ten las. Wyobraziłam sobie, że każdy ma taki swój strach, lęk, w nawiasie nietoperza, który będzie nam towarzyszył, ale kiedy go oswoimy, będzie czynił nas silniejszymi. Tak jak Batman pokonał traumę z dzieciństwa, co sprawiło, że stał się silny, to dzięki temu strachu z dzieciństwa później był Batmanem.
zestaw do pejzażu idzie do
Nikoli, która ma 13 lat. Bardzo dobrze wpasowała się w tematykę tego konkursu, zrobiła bardzo dużo szczegółów na swojej pracy i też podoba mi się to, że jest rysunek czarno-biały.
zestaw szarości wygrywa.
Emilia. Oczywiście musiałam nagrodzić jakąś realistyczną pracę, a te dwa nietoperki tak skradły moje serce, bardzo mi się podobają, dlatego zestaw szarości trafia właśnie do Ciebie.
Podstawowe kolory wygrywa również.
Karolina za pracę namalowaną akwarelami i akrylami. Akryl napisała, że jest głównie w tle. Bardzo spodobały mi się kolory i to, jak zakomponowała całą pracę.
Oraz ostatni zestaw, czyli kolory skóry, trafia do.
Pauliny. Po prostu nie mogłam się powstrzymać, żeby nie nagrodzić tej pracy. Bardzo, bardzo podobają mi się kolory. Tło jest pięknie zrobione i wszystkie takie szczegóły. Wszystko tak pięknie zakomponowane, tak jak w sumie w poprzedniej pracy, którą Wam przed chwilą pokazywałam. No, wszystkie są super.
Także gratuluję wszystkim bardzo serdecznie i zgłoszę się do Was mailowo, abyście przesłali mi swój adres, gdzie sklep FC ma przesłać Wam te zestawy. A teraz na sam koniec chciałabym Wam puścić pokaz slajdów, gdzie pokażę Wam wszystkie prace, które otrzymałam na ten konkurs i chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za tak liczne zgłoszenia i branie udziału w konkursach. Na pewno będzie ich więcej. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? A, no i dziękuję jeszcze sklepowi FC za zasponsorowanie tych nagród, dzięki czemu mogliście właśnie wygrać takie zestawy. Okej, no to zainteresowanych teraz zapraszam do obejrzenia wszystkich prac konkursowych, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za wzięcie udziału w konkursie i do kolejnego odcinka. Pa!